Szkoła w Łaszczowie potrafi zaskakiwać tematami i profilami, których można się tutaj uczyć, których wiedzę można zgłębiać. Moim gościem jest
Marek Bielecki.
i Marek to wyjątkowy człowiek. Jak myślicie, czego może uczyć? Chemii, biologii czy rosyjskiego? Marku.
Ani tego, ani tego, ani tego.
<laughs> Właśnie.
<laughs> No nie, to mój przedmiot jest bardzo zaskakujący, ale w tej szkole uczyłem kilkunastu przedmiotów, dlatego też takie zastanawiałem się nad tym pytaniem, które zadałeś, bo od początku szkoły bodajże chyba 13-14 przedmiotów udało mi się uczyć, bo kiedyś szkoła miała profil ekonomiczno-administracyjny.
Twój przedmiot jest bardzo zaskakujący.
To był taki profil, gdzie nauczaliśmy przedmiotów zarówno z zakresu prawa, jak i ekonomii. Uczyłem wtedy 7 przedmiotów. W chwili obecnej uczę edukacji dla bezpieczeństwa, etyki 3. I dodatkowo też jakieś zajęcia z prawa, takie specjalistyczne.
No właśnie, to jest wyjątkowy kierunek, który jest prowadzony w LO w Łaszczowie. Z prawa.
Z prawa, tak.
Czyli można zostać już prawnikiem w liceum?
No w zasadzie nie, ale można jak gdyby złapać tego takiego bakcyla do tego, żeby w przyszłości być może troszeczkę zgłębiać swoje zainteresowanie i rozwijać w kierunku prawa.
Czyli to są podstawy, fundamenty do tego, żeby zostać w przyszłości prawnikiem, sędzią.
No w zasadzie tak, tylko chce mi się skupić na takich zajęciach z prawa, które jednocześnie pozwolą uczniowi zorientować się w specyfice kierunku, ale z drugiej strony jakoś praktycznie przygotować go do funkcjonowania w dorosłym życiu.
Bo każdemu z nas potrzebne są podstawy prawne.
Oczywiście.
Czasem otwieramy i nie wiemy, o co chodzi, gdzie znaleźć ustawę.
No właśnie.
Tu piszą do mnie zgodnie z ustawą taką i taką, ale jak tego szukać?
No właśnie, bo podstawowa rzecz przy nauczaniu prawa to nie jest wkucie przepisów prawnych na pamięć, bo każdy, kto myśli, przyjdę sobie do szkoły, pójdę na prawo i będę musiał cały czas uczyć się czegoś na pamięć. Nie. Podstawową funkcją nauczania prawa jest to, żeby rozumieć to, co w tym prawie jest napisane. I wydaje mi się, że mniej nauczyć, jeżeli dać do zapamiętania, ale więcej zrozumieć, to jest taka podstawowa zaleta i funkcja nauczania tego przedmiotu. I staram się głównie na tym bazować.
Czyli już wiemy, można się nauczyć samych podstaw, które będą potrzebne nam w dniu codziennym w życiu. Możemy pogłębić wiedzę, jeśli chcemy iść na prawnika albo na sędziego, ale w klasach mundurowych prawo też jest bardzo potrzebne.
Jak najbardziej. Jak najbardziej. Ja doświadczenia Moje bazują również na pracy na uczelniach wyższych, bo oprócz tego, że jestem tutaj zatrudniony jako nauczyciel, cały czas pracuję również na uczelniach wyższych. Aktualnie jestem profesorem na Akademii Sztuki Wojennej w Warszawie. No i tam mam możliwość nauczania takich przedmiotów związanych właśnie z bezpieczeństwem narodowym i z kwestiami prawnymi dotyczącymi tego bezpieczeństwa. Dlatego zadając pytanie, czy w takim profilu jak bezpieczeństwo narodowe prawo jest potrzebne, jak najbardziej jest potrzebne, no bo to podstawa funkcjonowania w takim obrocie codziennym każdego żołnierza i każdego obywatela.
Mhm. Czyli jest tak, najpierw z Markiem widzicie się na zajęciach w LO w Łaszczowie, a później na studiach w Warszawie.
Zapraszamy.
Więc zobaczcie, jaką fajną kadrę LO w Łaszczowie ma. Zapraszamy na zajęcia.
Dziękuję.
Zajęcia są dodatkowe.
Tak.
No, to też jest fajne. Nie każdy na nie musi chodzić, tylko ci, którzy chcą.
Ale zachęcamy.
Tak. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.